Drugi dzień Nowenny Szkaplerznej. Maryja Świętej Teresy od Jezusa. Pierwszą postacią odkrywającą dzięki Maryi bogactwo swojego wnętrza, swojego osobistego ogrodu Karmelu jest święta Teresa od Jezusa. Żyjąca w szesnastym wieku matka reformy karmelitańskiej to niezwykła znawczyni życia duchowego, doktor Kościoła, a przede wszystkim dobry przyjaciel na drodze naszych codziennych zmagań. To niezawodny nauczyciel, który uczy prostoty życia modlitwy, modlitwy trwania i obecności. Po latach burzliwej młodości i dosyć słabych motywacji związanych ze wstąpieniem do zakonu karmelitańskiego, Teresa powoli odkrywała sens życia w oparciu o przyjaźń z Bogiem. Z wielkim trudem, ale systematycznie pielęgnowała modlitwę wewnętrzną. To doprowadziło ją do ostatecznego nawrócenia. Teresa była już pewna bliskości Boga. Doświadczenie tej wielkości tajemnicy nie skupiło jednakże jej na sobie, ale zachęciło do bycia dla człowieka, dla Kościoła. Stąd szybko obserwujemy licznie zakładane przez nią klasztory i bardzo rozległą twórczość pisarską. Jaką rolę w życiu Teresy odgrywa Maryja? Otóż jej świadoma przyjaźń z Matką Chrystusa zaczyna się bardzo szybko. Czytamy. Gdy matka moja umarła, miałam, o ile pamiętam, dwanaście lat lub mało co mniej. Rozumiejąc wielkość straty, poszłam ze zmartwieniem swoim przed obraz Matki Boskiej i rzewnie płacząc błagałam ją, aby była dla mnie matką. Prośba ta, choć uczyniona z dziecinną prostotą, nie była, zdaje mi się, daremna, bo ile razy w jakiejkolwiek potrzebie poleciłam siebie tej Pannie Wszechwładnej, zawsze w sposób widoczny doznałam jej pomocy. Aż w końcu nawróciła mnie do siebie. A zatem Teresa prosi Maryję o przejęcie macierzyńskich obowiązków swojej zmarłej matki. Taka zwyczajna prośba, a jednocześnie tak głębokie zrozumienie słów, które Jezus wypowiada na krzyżu. Oto matka Twoja.
Później, kiedy już posunięta w latach i oczywiście mądrości, Teresa objaśnia drogę modlitwy wewnętrznej, oczywiście całą uwagę skupia na trwaniu przy Jezusie. Bo modlitwa to powielokroć powtarzana rozmowa, czy też spotkanie z tym, o którym wiemy, że nas miłuje, że nas kocha. A kto najbardziej trwał przy Jezusie niezależnie od okoliczności? Oczywiście tylko Maryja, tylko Matka. A zatem Teresa chce trwać przy Jezusie jak Maryja. Uczy się od niej życia w bliskości Jezusa. Do czego zachęca cię więc Teresa od Jezusa? Po pierwsze, do traktowania Maryi jako matki, a następnie naśladowania jej w pójściu za Chrystusem, w postawie trwania przy Nim mimo wszystko. Tyle na dzisiaj. Na tym miejscu zachęcam Cię oczywiście do, do dalszej modlitwy w postaci śpiewu litanii do Matki Bożej Szkaplerznej. Link znajduje się w opisie i na końcu filmiku. Serdecznie pozdrawiam każdego z Was i widzimy się jutro w trzecim dniu nowenny. Błogosławieństwo Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel niech przywróci Ci czystość serca, wspomoże Cię w walce, uzdrowi i ratuje w niebezpieczeństwach duszy i ciała. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.